Witam, witam. Czekam na widzów. Witam, witam jednego widza. Drugiego. <clears throat> Od czterech. Yy, ogólnie mam informację dla was. Z tego powodu, że robię audio, bo jest już ciemno ogólnie. Już chciałem się o coś was zapytać ogólnie. Ale czekamy. <coughs> Kurde, coś mi wpadło. No witam, witam. Mam do was takie pytanko, ale jeszcze poczekam, jak się wi widzę sporo się nas zbierze. Witam, witam. Sorry, że jest audio, a kiedy jest już ciemno, by nie było mnie widać. Zbytnio to mówię, a zrobię audio wam. No dobra. Teraz, sorry. Teraz mam do was pytanie. Jak wam się podoba stream dzisiejszy o godzinie siedemnastej? Zadaję jeszcze raz ponownie pytanie. Jak wam się podobał stream o godzinie siedemnastej? No było o godzinie siedemnastej stream. Może jakaś się spóźniłeś. Równo siedemnasta był stream. Godzin. To było godzina streamowania. No, no, no to żałuję, że cię nie było. Na streamie było o godzinie siedemnastej stream. Tego. Fajne tematy narzucałem. Tego. Ogólnie chcę tu podziękować tych y, wszystkich ludzi, którzy byli na streamie. Jak ktoś nie zdążył, na moim kanale jest y, stream, który już był parę godzin temu, czyli o godzinie siedemnastej stream.
No, no, na pewno mnie było widać, że się trochę denerwowałem w tym sensie. No, to jest, był mój pierwszy taki stream, w tym sensie, że po prostu nie było spiny ani nic, tylko wam odpowiadałem. No ale no, ja muszę się do tego przystosować w tym sensie, bo już dawno nie nagrywałem, ale i tak wyszło fajnie ten stream w ogóle o godzinie siedemnastej. Dlatego tak jak mówię, ogólnie dziękuję. Kto nie wszedł na streama, ja już jeden dzień wcześniej dawałem informację o streamie, że będzie w sobotę, czyli dzisiaj o godzinie siedemnastej stream. No i zrobiłem ten stream dla was i musicie mnie ocenić, czy dobrze wyszło, czy słabo. Kiedy nagrasz film z humorkiem? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, kiedy, co, jak. Ogólnie godzinny stream zrobiłem wam, a następny stream będzie w przyszłym tygodniu. Raz w tygodniu wypuszczany będzie stream. No, wiadomo, ale i tak wyszło bardzo fajnie ten stream. To, co ja oglądałem sobie tego. No widać było, jak oglądałem, to widać było, że się denerwowałem. S, s, inaczej się stresowałem, o, bardziej. Ale fajnie wyszło. I na tym polega robienie streamów bez żadnych, tak się mówi, dymów, inne rzeczy. Dlatego tak jak mówię, no udało mi się zrobić ten stream. Bardzo ładnie wyszedł ten stream. Myślałem, że będzie kiepsko. Ponad tysiąc wyświetleń już w ogóle jest yy, na moim kanale, bo widziałem właśnie.
Mateusz, jak zrobić taką Zośkę z grochem? A mówiłem to na streamie. Mówiłem dzisiaj na streamie, jak to się robi. To nie jest prawdziwa Zośka, tylko to jest Zośka domowa. Czyli w domu się robiło. Mówiłem to na streamie, jak się to się robi. Nie będę się powtarzał. Dlatego tak mówię. Dużo donate'ów nie wiem, no nie sprawdzałem tego, ale widzów coraz więcej wchodziło. No i zadawaliście mi pytanie. Wszystko jest na moim kanale. Tak jak mówię. Fajnie wyszedł ten stream, bo widziałem to to. Nie narzekam. Fafa też, że troszkę się stresowałem, ale damy radę do przodu. No witam, witam. Jak ktoś jeszcze nie ogląda tego mojego streamu, ogólnie siedemnasta na moim kanale jest. Możecie sobie obejrzeć, ja w ogóle z, za, na mojej stronie na fanpage'u puszczę e, posta, puszczę ten filmik jeszcze, na, jeszcze raz ponownie, żebyście sobie obejrzeli, kto nie był na streamie. To żebyście sobie obejrzeli. Na spokojnie. Hmm. Hmm, poczekajcie, poczekajcie. E, poczekajcie chwilę, bo ja tutaj czytam, czytam. Tak mówię, no. Zrobiłem wam tego streama. Tego na spokojnie, na luzaku. To robiłem streama. Jak ktoś nie oglądał, to nie sobie obejrzy. Za na fanpage'u wypuszczę na swojej stronie transmisję z streamu mojego. Jak ktoś jeszcze nie zdąży sobie obejrzeć. Dlatego tak mówię, no udało mi się bardzo ładnie zrobić streama. O to mi właśnie chodziło. Żeby na spokojnie, bez żadnych y, spinek i inne rzeczy, na luzaku.
No, ciekawy jestem wasza ocena. Jaka jest wasza ocena za streamowanie mi dzisiejszego dnia? No, starałem się porobić tutaj tego wszystkiego na streamach. No, postarałem się. Tylko trzeba troszkę pomyśleć, jak tu ogarnąć. I widzę, że widziałem, że was zaczęło to ciekawić. Różne sytuacje, mówiłem to. I częściej będę taki właśnie temat naruszał. Różne tematy. Tak mówię, no. Chcę pokazać, yy, że to nie jest poza stream, tylko normalny stream, który można pożartować, pogadać, pośmiać się, inne rzeczy, w tym sensie z wami się pośmiać, ale na luzaku wszystko. Tego to nie będę, bo to jest nudne jak nie wiem co, stream gotowania. No to jest nudne. Następnym stream pomyślę, jakie tematy narzucać, też żeby was zaciekawiło to wszystko. A tylko mówię, no staram się łagodnie robić tematy. Ja ogólnie pomyślę, jakie tematy można narzucić, żeby was zaciekawiło. To wszystko muszę rozplanować, przemyśleć, jakie tematy narzucać, żeby was zaciekawiło. To jest prawda. Yy, zaproś yy, gości. No, z czasem przyjdzie taki czas, że na streamie będą goście. Tylko to wszystko muszę na spokojnie sobie przemyśleć.
Ogólnie postaram się coś zrobić, żeby był gość na streamie, ale to muszę przemyśleć co i jak. Hmm. Jaka dziewczyna? Bo ta dziewczyna była fajna, ale jaka? Bo nie jestem w temacie. No bo nie jestem w ogóle w temacie, co ty napisałaś. A, o, o. To wszystko będzie przemyślane na spokojnie. Nie macie co się tutaj denerwować. Ja wszystko zacznę tu na po trochu, po trochu, sorry, po trochu ustalać co i jak. Po prostu pokazałem wam, jak streamować bez żadnego alkoholu, dymów i inne rzeczy. No tak, pamiętam, pamiętam. No ogólnie to też y, ogarnę co jak na streamowaniu. Tylko mówię, no to nie jest y, tak szybko ogarnę. No bo jeszcze niektórzy y, mają urlopy, tego jest mi ciężko. No ale postaram się gościa wpuścić na streamowaniu. No po prostu ja staram się wam na spokojnie coś robić. Nie tak, że nagle coś. Tylko po, po, po trochu, po trochu będę coś robił. Żeby dla was wyszło to, czyli dla was, dla widzów, którzy oglądają, żeby było to miło, fajnie i tak mówię, no postaram się, ale nie, nie obiecuję, no bo wiadomo, praca, dom, inne rzeczy, rodzina. Tego i raz w tygodniu będzie e, stream, żebyście o tym wiedzieli. Ja już mówię na streamie na ten temat, żebyście nie byli zaskoczeni, dlaczego tak nie robi streamów w dzień w dzień.
No dobra, ja już kończę. Trzymajcie się. Miłej imprezy wam życzę. Bo dzisiaj jest sobota, to na pewno gdzieś imprezujecie. To ja mówię, no dziękuję za to, że oglądaliście streama, że byliście w ogóle ze mną. Tego. Dziękuję bardzo. Tak mówię, no. Kto nie obejrzał, niech wejdzie sobie na kanał mój. Taki Bonzo Band. A fanpage jest mój Tiger Bonzo, co ma sześć tysięcy lajków. Łatwo mnie tam znaleźć w ogóle na moją stronę. Ja wiem, że są fajkowe, ale sześć tysięcy lajków jest. To jest moja strona. Piszę sobie na fejsie Tagi Bonzo sześć tysięcy lajków. Niedługo będzie siedem tysięcy lajków. Bo tak podbija się ładnie, zajebiście. Sorry, że zablyzgałem. Ale jak y, klikniecie, zalajkujcie, to będziecie na bieżąco wszystko wiedzieli, co się dzieje, kiedy streamy, kiedy co i jak inne rzeczy. Ogólnie pozdrawiam was, trzymajcie się, do usłyszenia, Bęc!